Siema, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie takie wieczorne obrządki i tam pokażę wam młode, jak sobie rosną. A o właśnie, młody jeden sobie pije mleczko od samicy. To nic. A, jest ze mną jeszcze moja siostra cioteczna Majka.
Hejka!
Przejmę teraz chwilkę kamerkę. Nagrywaj. Dzisiaj damy sobie króliczkom trochę paszy damy. Tutaj jest taka trochę dla samicy, tak pomieszana.
I musimy ogłosić ważne ogłoszenie.
Ale to ogłoszenia właśnie pod koniec. Damy sobie samiczce jeść. Picie tam do butelki. Malec co dalej pije mleczko sobie. Damy sobie jeść samiczce. O. Trochę owsa zostało, więc wsypię tutaj do miski. I młode czasem te już z miski te jedzą, więc no, jedzenie się u mnie praktycznie nie marnuje. To jest wczoraj, to nie jest jeszcze takie stare. Mam samiczka sobie jeszcze przekąsi, a resztkę po prostu co zostanie wyrzucę. To znowu przejmie moja siostra. Ja wezmę sobie właśnie kubeczek. Co tu paszę robię? Aha, dobrze, to jednak ktoś już dawał samicy jeść. Znaczy...
Czy przejdziemy jeszcze dzisiaj do samca?
No, chyba jeść na razie dajemy samicy. Przyświeć tutaj. Dobra. Na karmidło. Damy sobie tutaj samicy jeść. Dobra. Tam są malce, zaraz je pokażemy. Tylko
A tu sobie ciumka.
Damy sobie pić samiczce. Wiecie co, ludzie, muszę sobie chyba jakiś statyw kupić. Tak ten telefon to cały czas przekładać z ręki do ręki, to tak niewygodnie. Weźmiemy sobie samiczce wodę. U nas trochę deszcz się orpi, więc nie, tak uwięziony trochę jestem. Tylko że mały tu nie wypadł.
<laughs>
Przymkniemy lepiej, bo... O, tu dwa piją, trzy już doszły, kurczę. Jak widać...
Maluszki są zachwycone.
Mleko od mamusi. O, tu jeszcze jeden wyszedł sobie, o. Przyszedł, o, dwa. Tutaj, o, jeden siedzi. One już chodzą wszystkie. O, samiczka.
Piciu damy sobie samiczce. Samczykowi, samicy podaję taką trochę mieszankę. O, malec nawet przyszedł się napić chyba? Nie. Samiczce podaję mieszankę granulat Kojpasz z granulkami smakowymi. No tam o jakieś suszone warzywka. I owsa i siemię lniane dostaję, tak, ale to dla smaku. Malce już wcinają sobie ten sianko.
Tutaj Kolejny ciumka.
No, tutaj jeden pije.
Dwa.
Dwa.
Ciumkają.
Ja znowu przejmę kamerę. Teraz sobie nabierzemy taką samczykowi, zrobimy mieszankę, rozrobimy mu w tym kubeczku.
A
Moja siostra ma pytanie.
Który królik woli bardziej taką mieszankę, że więcej składników?
Znaczy to tam to bez różnicy, tylko że tak samiczka dostaje więcej witamin, bo ma te suszone właśnie warzywa w niej. No dużo rzeczy ma tam, jakiś owies, a samczyk po prostu dostaje ten tucz z owsem. Nasypiemy tutaj sobie do tego. Zamkniemy tu właśnie paszę tucz i otworzymy sobie trochę owsa. Właśnie tutaj jest owies, tak, ale to owsa samczyk trochę dostaje, bo on tak nie przepada za owsem. Zamkniemy sobie tutaj. Sorry, że tak kamera trochę odbiła, ale musiałam się schylić. Oj, trochę mi się nadsypało. Przejdziemy sobie do samczyka. Trochę deszcz u mnie tutaj siorpi, ale to tam nie przeszkadza. Samczyk sianka nie ma jeszcze. Samiec, przesuń się. Nie. Muszę gdzieś sobie tutaj coś, nie wiem, gdzieś. Majka?
Tak?
Weź tutaj o taką może spróbuj nagrać. Ludzie, będziecie widzieć przez kratkę, ale samiec trochę jest taki poddenerwowany i skacze po klatce, jak wchodzę z latarką, ale to taką mu nasypię właśnie. To może będzie trochę widać. Jak widać, jest trochę samczyk zły. Wymieszam mu to ręką i on tak dostaje taką paszę. Tak u mnie króliki zazwyczaj, trochę im tam zmieniłem. Dobra, Majka, weź tam do samiczki.
Właśnie podejść troszkę, że muszę. Samczyk taką dostaje paszę. Samiczkę taką mieszankę dostaje. I tak, właśnie, pokażę wam młode. Wezmę jednego tak w rękę. O, ten jest taki duży, ładny, puszysty. Możecie pisać, że źle biorę, ale ciężko je złapać, te urwisy. O, ten do miski gdzieś biegnie. Dobra, ten jest taki najłagodniejszy. Może nie? O, ten o. Kurde, żaden nie chce na rękę.
Bo przypominamy, że mamy 5 króliczków maleńkich.
Tutaj jeden taki maluszek jest. Nie mam żadnego takiego stołu, żeby go wyjąć, ale go puszczam tutaj do mamusi. O, poszedł pod mamusię i pije mleczko.
Niech sobie ciąga.
Akurat samiczka tutaj przyszła. Dobra, już zamkniemy sobie samiczkę, się nie będziemy przeszkadzali. Samczykowi też już tylko sianko mu jeszcze damy. I fajne ogłoszenie, choć jeszcze nie jest takie pewne, bo nie wiem, czy się uda, ale zobaczycie w dalszej części odcinka. Przejdź, Majka, teraz do samczyka.
Tam sobie w rogu siedzi.
A my na chwilę zapauzujemy. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Damy sobie samczykowi trochę sianka. Takie fajne paśniki samoróbki zrobione, one są bardzo wygodne. No i przechodzimy do ogłoszenia. I przechodzimy do ogłoszenia. Przepraszam za krótką przerwę, ale już znowu jesteśmy. Mam w planach zrobić live'a urodzinowego. Odbędzie się on w środę, prawdopodobnie gdzieś o 16. Tak mam w planach. A jak nie będzie, to się po prostu na mnie nie obraźcie, ale to będzie mój pierwszy live i nie wiem, czy mi wyjdzie. Jak wyjdzie, to będzie. Jak nie, to po prostu nie będzie. A w dzisiejszym odcinku to prawie jeszcze nie koniec. Majka tutaj nagra, jak zamykamy króliki na noc.
Maju,
I będziemy kończyć odcinek, tylko zamkniemy samca, bo pada deszcz. Dobra, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Do zobaczenia, cześć.